Hej, ten film jest o tym, jak wraz z kolegami zrobiliśmy metodą gospodarczą izolację starego 50-letniego domu. Dom jest murowany. Zajęło nam to 2 tygodnie. Pod koniec filmu zobaczysz też kosztorys, ile to mniej więcej wyniosło. Efekt zobaczymy po pierwszych deszczach. Izolacja fundamentów. Tutaj widzimy piękny fundament. Nakładamy sobie i od dołu oczywiście zaciągamy. Tak jak majster uczył w technikum. Od dołu jedziemy, zaciągamy. Czym to, majster, zaciągamy?
Specjalną masą antywilgotną.
Tak. No i tak sobie jedziemy. Jedziemy. To sobie tutaj musi parę dni wyschnąć. I później
Dezynfekuję ręce.
jest pięknie tutaj. Trzeba uważać na gaz, ponieważ tutaj rąbnięcie tej rury może spowodować wybuch lub zawał serca, więc lepiej gaz unikać. No i pierwsza warstwa to jest taki właśnie tynk tej wysuszonej ściany już. Dobrze, więc mamy pięknie wszystko już, cały fundament objechany zaprawą cementowo-wapienną. Wystarczyło 2 dni dobrej pogody, żeby bardzo ładnie wyschła. Potem poszła druga warstwa, żeby to wygładzić. Wystarczył jeden dzień, żeby pięknie, jak widać tutaj, wyschła. No i teraz kolejny etap. Będziemy lepikiem. Mamy taki fajny lepik w płynie. Izoplast się nazywa. I izolujemy cały fundament, oczywiście z nadwyżką. Tak, czyli po tym jak położyliśmy drugą warstwę zaprawy cementowo-wapiennej, to jeszcze przyszedł na to grunt, żeby to wszystko utwardzić lepiej i przygotować na kolejną warstwę na lepik Izoplast.
Bardzo, ja strasznie lubię zapach takiego czegoś. To jest taki, powiedziałbym, zapach dzieciństwa. Ja się wychowałem na budowie i strasznie lubiłem zapach takich różnych materiałów. I ten zapach mi to przypomina. No i sobie nakładamy powolutku, dużym pędzlem najpierw, potem mniejszym szczegóły. Tutaj nam to pięknie zabezpieczy fundament przed wilgocią, przed przesiąkaniem wody. A oczywiście to nie jest ostatnia warstwa, jeszcze na to będzie przychodzić folia. Po położeniu, co my tam położyli pod spód?
Ten izoplast.
Izoplast. Sama nazwa wskazuje, plastycznie izoluje. Teraz kładziemy folię bąbelkową. Także proszę, pokaż tu wszystkim, jak pięknie używamy do tego farmerów, które poza tym, że świetnie się sprawdzają na dachu. Ja wiem, że ten stres to. Następnie na folii została położona geowłóknina, a na geowłókninę około 5 cm przepuszczalnego piasku. Później na to pójdzie rura drenażowa. Cały rów wyłożony jest od spodu folią, na to jest geowłóknina i przepuszczalny piasek ze żwirem. Ciekawe rozwiązanie mocowania folii do ściany. Użyliśmy do tego celu wkrętów do blachy, tak zwanych farmerów. Świetnie się sprawdziły, bardzo dobrze trzymają się muru. Bardzo łatwo było je wbijać młotkiem. Także z braku porządnych wkrętów specjalnych do folii, których nie było w naszym sklepie budowlanym, użyliśmy farmerów i wyszło to całkiem fajnie.
To co my to zrobili teraz?
Kurwa. Odpływ.
No dobra. I najważniejsza trzywylotowa studzienka. I z niej wychodzą już rury. Rury nie drenażowe, tylko zwykłe, które tam odprowadzają daleko hen hen tą wodę.